Siemaneczko, y, ja jestem Nexus i witajcie na y, Super Craft Bros. Ym, dobra, za siedem sekund sześć dokładnie y, zaczynamy. I co wam mam powiedzieć? No, pff, podkusiło mnie właśnie, żebym y, nagrał Super Craft Bros, bo y, minigame mi się bardzo podoba. Nawet bardzo, bardzo, więc czemu by nie? Czemu by nie nagrać? Ym, chyba wam nie muszę mówić, y, co, w, co, o co w tym chodzi, ale tak na wszelki wypadek tam trochę przypomnę. Szczerze tutaj się tylko ludzi e, zabija. Spycha, nie wiem jak to chcecie. No fuck, akurat mnie zabił ktoś. I ma się chyba pięć serc, tak, pięć serc. I się trzeba przeżyć po prostu. Tylko na tym to polega. I tak, jakiś typek nas troluje. No chodź tu, gnoju. Co? Z... Nie lubię takich. Dobra, spitał nas. No what? Dobra, wychodzimy przez okno. Jakiś typek. Siema, Joju. Zabiliśmy jednego. Drugi czecha. Drugi poszedł. Super, ile mamy serc? Yy, mamy cztery. No nie jest tak źle, ale też nie jest za dobrze. Ja teraz dednę, bo mam bardzo mało. Jest, spadł. Dobra, mam cztery. Jestem na drugiej pozycji. Musimy tutaj trochę poczekać, może jakieś typy przyjdą. Właśnie tak jak tamten. Który co? Zabił się? Lol. Dobra, <clears throat> nie wnikając. Gdzie tu są jeszcze ludzie? Tam jest. Tam się łukiem bije. Dobra, mogłoby mi się jeszcze H P naładować. Spokojnie było. Idziemy na klep. Power Rangers. O fuck, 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 fuck. Nie. Serio. Dobra, teraz już na hardcora. Musimy... Co jest? Jezu, nie. To było najgorsze. Nie wiem, coś mnie cofło czy coś. Jakieś cofki masakryczne.
Chodź. Tu jestem, ej. Hej, kobieto. No, ja też tu spadłem. Ostatnie serca, byłem na drugiej pozycji. No, super, mogło być lepiej. O ty mendo. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Ła, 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 nie, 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 nie. To ostatnie, nie, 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 nie. Nie. No, tak więc. Niestety to nam nie wyszło, ta runda. Ale spotykamy się y, już niedługo na drugiej. Więc do zobaczonka. Dobra, okej, witajcie już, y, już na drugiej arence. I za sześć sekund się zaczyna. I właśnie zabili jakiegoś Endermana. Złe ludzie. Złe ludki. Klepa, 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 bum, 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 bum. W ogóle, czemu nie mogę w niego wtrafić? Dobra, zabiłem jednego. Co to jest? Co to? Co to? Co to? A, weź mnie. Odwal się. Jakiś typek jeszcze mnie zabił. Teleport, w ogóle to jest jakaś twierdza czy coś. Taka mapa, tak chyba się nazywała, jeśli się nie mylę. O, fiu. Prawie bym spadł. Tu jest typek, którego właśnie zabijemy. Oza. Z buta, z buta, z buta wyjeżdża. Dobra, tu są typy. Dawać mi ich na klatę. Au, au, au. Ej, ten zomek to jest taki, ten creeper to jest jakiś dziki. Dziki creeper. Skończyła mu się amunicja chyba. Bo creeper to ma tam jakieś te miksturki, te co się rzuca na stręża chyba. I to to nie ma uderzyć. O nie, nie. No what the fuck. Czasem jestem taki głupi. Jeszcze jakieś typy mnie na wejście biją, super. Mogło być lepiej. Jeszcze łukiem strzela, super, super. To jest ten, co mnie tak wkurza. Nienawidzę go. Dobra, wbijamy i ich tu spychamy. Albo zabiję.
Poczekamy sobie. Dobra, jesteśmy na pierwszej pozycji. I możemy to wygrać. Jeśli nie zlamimy oczywiście. What the fuck? Ten typ nie... Nie ma, nie ma, nie ma. Jest, jest akcja, jest akcja. No. Dobra, tak jesteśmy na pierwszej, ale musimy tu uważać. No spokojnie. Kampimy się i wychodzimy na bitwę. What, what, what? Zabiliśmy go? No. Po jednym życiu mają, niech się zabiją. <laughs> Au, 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 au. Ten kaktus mnie wkurza, ten kaktus mnie wkurza. Kaktus mnie wkurza. Co? Jest! Wygrałem! Jest! Super. Dobra, więc y, ta arenka nam poszła o wiele, wiele lepiej. Wygrałem to. Y, no i co? I super. Więc y, ja będę kończył. Y, jeśli podoba Ci się filmik, oczywiście strzel y, łapkę w górę. Na razie i do następnego odcineczka. Cześć.